O, bardzo ładnie kamerko, dobrze. Więc jak widzicie, tych detali, włącznie z jakimiś plamami błota, które Wam pokażę tutaj. O, cienka. Cześć, z tej strony Kenneth, witajcie na kanale GraczWatch. Dziś będziemy zajmowali się kolejnym odcinkiem serii Prosto z Pudła, w której zajmuję się unboxingami zarówno gier, jak i sprzętu oraz małą recenzją tego, co znajduje się w tym pudełeczku. Akurat dzisiaj będę zajmował się kolekcjonerską edycją Assassin's Creed Syndicate Charing Cross Edition. Mam nadzieję, że to fajnie widać. A dlatego będę się tym zajmował, bo ostatnio mam fazę na kolekcjonowanie figurek i udało mi się kupić tą wersję kolekcjonerską, która zawiera bardzo fajną figurkę za 169 zł, więc jest to naprawdę zajebista cena i udało mi się ją znaleźć w sklepie Games4You. Link, jeżeli będziecie zainteresowani, znajdziecie oczywiście poniżej w komentarzach czy w opisie tego filmiku. W każdym razie wiem, że mają jeszcze całkiem sporą ilość tych zestawów w tej cenie, zarówno na PS4, jak i na Xbox One. Jeśli chodzi o pudełeczko, to zaraz się nim zajmiemy, zajmiemy się po kolei całą zawartością, także cóż, zaczynamy. Na początek oczywiście mógłbym Wam pokazywać to pudełko dookoła, ale nie będę tego robił, ponieważ pod tym kartonikiem znajduje się dokładnie to samo, więc obejrzymy sobie już samo pudełko, które jest pod tą ochronną osłonką kartonową, która jednocześnie informuje, na jaką konsolę jest gra. Więc całe pudełko jest wykonane z grubej tektury. Nie jest to żaden papier, bez problemu, jest to sztywne. Wygląda bardzo ładnie. Wygląda, powiem, wręcz kolekcjonersko, jeżeli można by to tak określić. Edycja Charing Cross zawiera figurkę, zawiera grę, soundtrack, artbook oraz mapę Londynu. Zaraz Wam wszystko pokażę. Jeżeli nie chcecie oglądać figurki, chociaż wiem, że chcecie, pokażę Wam ją dopiero za chwilę. Więc zobaczymy sobie, co znajduje się w szufladce, którą można wysunąć bez otwierania całego pudełka. Sprytne, nie? Pozwala budować napięcie podczas unboxingów. Więc znajduje się w środku gra. Gra w wersji specjalnej, czyli z dodatkami Konspiracja Darwina i Dickensa. W środku mamy oczywiście płytkę. Ubisoft dał nam kilka ulotek reklamujących coraz większą ilość odcinków z Assassin's Creed. Z Assassin's Creed możemy też oczywiście zamówić sobie lub kupić na stronie Ubisoftu zupełnie inne figurki niż te, które znajdują się w tym pudełeczku. Ale nie będziemy się tym zajmować, bo nie po to kupuje się wersje kolekcjonerskie, żeby oglądać pudełka z gier. Więc odkładamy to tutaj na bok. Co mamy jeszcze? W środku mamy jeszcze oczywiście soundtrack. Soundtrack na płytce, więc powiedziałbym wręcz jest to nośnik niemal już klasyczny. Nie wiem, ilu z Was korzysta jeszcze z napędów CD, ale przyznam szczerze, że ja nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz wkładałem płytę do napędu CD. Wszystko przez takie aplikacje jak Spotify, Netflix i całą resztę tych, że tak powiem, udogodnień, które sprawiają, że nic tak naprawdę nie musimy mieć u siebie w domu. Następnym elementem, który znajduje się w pudełku, jest artbook. Przynajmniej można by to tak nazwać, jeżeli artbooki miałyby mieć rozmiar pocztówek. Dla mnie artbook powinien być rozmiaru A4, coś takiego jak można było zobaczyć w edycji kolekcjonerskiej Wiedźmina Dwójki Zabójcy Królów, tam to był artbook, albo w gierce Ni no Kuni, gdzie dostawaliśmy całą księgę zaklęć. To był artbook. To jest bardziej taki malutki pamflecik z ulotkami pokazującymi proces tworzenia gry. Nie zmienia to faktu, że wszystko wygląda tutaj bardzo ładnie. Postaram się to, o, mam nadzieję, że kamerka złapie ostrość, więc zobaczcie. Mamy tutaj naprawdę bardzo fajne artworki, projekty koncepcyjne tego, jaki klimat twórcy gry chcieli oddać właśnie w wiktoriańskim Londynie. I przyznam Wam szczerze, że na chwilę obecną, z tego co grałem w tą grę, na razie im się udało. Grafika oczywiście jest na tyle, powiedziałbym, stonowana, żeby ta gra dobrze chodziła na konsoli, jednak nie ma się co do czego przyczepić. Jest to na pewno krok naprzód, jeżeli porównacie tą grę z Assassin's Creed Unity, chociaż nie mówię tutaj o stronie graficznej, bardziej o mechanice i usunięciu kilku naprawdę upierdliwych błędów. Ostatnim elementem, który chciałem Wam pokazać i który podoba mi się naprawdę, chodź tutaj mapko, jest mapa. Mapa, która została wykonana naprawdę bardzo dobrze. Porównuję ją spokojnie do mapy, którą mogliśmy znaleźć w Wiedźminie Trójce. Czy to jest do góry nogami? Tak, to jest do góry nogami. Więc jest ona wykonana na grubej tekturze, przedstawia cały Londyn i naprawdę widać tutaj masę, masę detali. I co najfajniejsze, jest na naprawdę grubym papierze. Nie wiem, czy to będzie widać, ale naprawdę jest to papier, który nie jest papierem typowym drukarkowym, że tak to powiem, jak to czasem jest wydawane, jeśli chodzi o mapki do gier. Wszystko jest wydawane na jakimś durnym, błyszczącym, cienkim papierze, który zupełnie nie pasuje klimatem do gry. Z drugiej strony mamy reklamę toników, które w tamtych czasach podbijały rynek, coś jak dzisiejsze suplementy diety, więc płaciło się za to krocie, jadło się to albo nas to truło, albo nie pomagało w ogóle. Więc mapkę odłożymy na bok, szufladkę wsuniemy z powrotem i pokażę Wam teraz po przybliżeniu niewielkim, jak wygląda figurka. Będzie to na razie tylko pokazanie samej figurki. Za chwilkę, jak tylko uda mi się ją wydostać, postaram się ustawić kamerę tak, żeby pokazać Wam detale, które się na niej znajdują, ale zanim do tego przejdziemy, muszę Wam pokazać, jak fajnie Ubisoft przygotował w zasadzie taki display case dla tej figurki. Tylko najpierw oczywiście dajcie mi chwilkę, muszę ją wydostać. Ok, drucik uwolnić. Chodź tu, chodź tu. Dobrze.
Na razie 80% sukcesu. Więc zobaczcie, to sobie odsuniemy na bok. I w tym momencie, jeżeli mamy wystarczająco miejsca, możemy sobie ustawić naszą postać w takiej właśnie fajnej lokacji. Jest to oczywiście dworzec londyński, kolejowy, ale przyznam szczerze, że ten pomysł jest bardzo fajny. Oczywiście nie mam półki, żeby to tak ustawić, ale podoba mi się cała koncepcja. Figurka wygląda na pewno ciekawiej w otoczeniu pasującym do klimatu, w którym jest zrobiona, ale za chwilkę obejrzymy figurkę w troszeczkę lepszym świetle, w większym zbliżeniu. Prawdopodobnie nadal będzie stała w tym miejscu, ale zależy mi na tym, żeby pokazać Wam te drobne detale, które znajdują się tutaj na koszuli, na mieczu. Takie rzeczy, które po prostu dodają smaczków i wartości oraz jakości tej figurce kolekcjonerskiej. Więc za chwilkę zobaczymy się. Jesteśmy z powrotem. Próbowałem kilku różnych ustawień. Niestety wydaje się, że to może działać najlepiej. Nie wiem, zaraz się okaże. Jest to kolejna próba ustawienia figurki w taki sposób, aby kamera łapała na niej ostrość. W każdym razie zobaczcie, figurka wygląda właśnie tak. Obrócę ją teraz powoli, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej ilość detali, które znajdują się na ubraniu. Bardzo podoba mi się to, co twórcy tej figurki wymodelowali, jeśli chodzi o płaszcz. Jest on naprawdę tutaj, powiedziałbym, bardzo żywy. Podoba mi się, że on po prostu nie wisi na tej postaci. Jest dodany taki efekt, jak widzicie, no, niby powiewającego płaszczu. Dzięki temu właśnie, że mamy zrobiony ten motyw, o wiele lepiej można zobaczyć detale. Postaram się Wam to pokazać. O, ładnie złapał ostrość. O wiele lepiej można zobaczyć detale, które znajdują się właśnie na przykład tutaj na nodze, włącznie na przykład z butami. O, bardzo ładnie kamerko, dobrze. Więc jak widzicie tych detali, włącznie z jakimiś plamami błota, które Wam pokażę tutaj. O, cień kamery. Jest tego naprawdę tutaj sporo. Widać fakturę na płaszczu. Ma on różnoraki kolor, w zależności od tego, w którym miejscu tutaj się znajdujemy. Tych detali na figurce jest cała masa. Nie wariuj autofokusie. Powolutku obracamy <laughs> dalej. Więc jest tutaj naprawdę masa wartości, jeśli chodzi o ilość detali. Większość figurek, jeżeli pokazałbym Wam na przykład figurkę, która była dodawana do kolekcjonerskiej edycji Uncharted 3, o ile dobrze pamiętam, Explorer Edition, to w porównaniu z... Wiecie, poczekajcie, pokażę Wam tą figurkę, ona gdzieś mi tutaj stoi. No więc tak jak mówiłem, to jest figurka, <laughs> która była dodawana do kolekcjonerskiej edycji Uncharted. Czy Wy mi jesteście w stanie powiedzieć, czy ten gość wygląda jak Drake? Czy ten facet wygląda jak Drake?
No niestety, sorry, ale Drake's Deception, ta figurka, w momencie kiedy ją dostałem, cieszyłem się, no ale wiecie, w miarę upływu czasu człowiek jest mądrzejszy i mimo że jest tutaj kilka fajnych, naprawdę fajnych detali na tej figurce, to jest ona daleka od jakości, którą oferuje figurka z Assassin's Creed. Więc jeszcze kilka fajnych detali. Przede wszystkim zauważcie, postaram się tutaj złapać też ostrość. No, kamero, nie wariuj. O, zobaczcie tutaj na tą koszulę. Na tej koszuli jest różnego rodzaju wzór, jednego rodzaju wzór. Jednak kiedy ta figurka była przedstawiana w zdjęciach, które zapowiadały tą edycję kolekcjonerską, na tej koszuli nie było nic. Była ona po prostu zielona, więc bardzo fajnie, że dodali tego typu detal. Jeżeli chodzi o twarz naszego bohatera, nie wiem, czy uda mi się to pokazać ze względu na ostrość. No, kamerko, działaj. O, jestem naprawdę zaskoczony. Udało mi się złapać ostrość na twarzy, więc widzicie, nawet tutaj mamy naprawdę sporo detali, więc to jest coś, czego ja oczekuję od figurek kolekcjonerskich. Figurka kolekcjonerska powinna wyglądać na taką, która jest przynajmniej częściowo warta swojej ceny. Ilość detali tutaj jest naprawdę bardzo fajna, włącznie z tymi, które są na lasce, ale nawet jeżeli... No poczekajcie, postaram się to zrobić w taki sposób. No, działaj, działaj. O, działa, nie działa. No nic, niestety coś nie chce współpracować kamera. Chciałem Wam pokazać ilość detali tutaj na tej części figurki. Jest tutaj mały bug, powiedziałbym, niedopatrzenie. Ta złota farba troszeczkę się tutaj rozmazała, ale mniejsza z tym. Na samym dole tutaj w momencie, kiedy mamy podstawkę tej postaci, widać symbol industrialnej rewolucji tamtych czasów, więc mamy linie kolejowe, tory kolejowe, które układają się w znak zakonu asasynów. Bardzo fajny detal. No i jedyna rzecz, która mi się nie podoba, którą muszę Wam pokazać, to jest to, że nie wiem, czy to będzie widać, ale ta podstawa, nie wiem, czy była po prostu składana w momencie, kiedy jeszcze plastik był ciepły, czy jest to bug związany z tym rodzajem plastiku, ale ona cała jest wygięta w taki sposób. To znaczy w momencie, kiedy bym ją postawił na czymś płaskim, zobaczmy tutaj, czy będzie widać to na artbooku. W momencie, kiedy postawię ją na czymś płaskim, zobaczcie, widać, że ona jest zakrzywiona po bokach. Nie jest to nie wiadomo jaki problem, no ale jednak jest to pewnego rodzaju ujma na jakości tego produktu.
Ale cóż, no tak jak mówiłem, zapłaciłem za niego 169 zł, więc czekajcie, o. Więc jak na 169 zł, to jakość, którą otrzymałem, jest w chwili obecnej dla mnie wystarczająca. Gdyby to była figurka, za którą dałbym, nie wiem, 400 zł czy 300 zł i dostałbym figurkę, która jest po prostu powykrzywiana tutaj, jeśli chodzi o spód, na pewno nie byłbym zadowolony. Więc jest to zdecydowanie wyższa jakość niż to, co mogliśmy zobaczyć w Uncharted Drake's Deception, czyli Oszustwo Drake'a. Prawdopodobnie tą figurkę będę w pewnym momencie jakoś przemalowywał. Nie wiem, czy uda mi się z tego gościa nie wiem, czy uda mi się zrobić Drake'a. Wydaje mi się, że może być to niemożliwe. W każdym razie to jest tyle, jeśli chodzi o unboxing kolekcjonerskiej edycji Charing Cross Edition, którą udało mi się naprawdę w fajnej cenie kupić. Chodź tutaj display case, jeszcze Ciebie postawimy. O. Więc proszę bardzo. To by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Czekam na Wasze komentarze, opinie. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tej figurki, jeżeli jesteście fanami tej serii, to znajdziecie ją, tak jak wspomniałem wcześniej, w dobrej cenie w sklepie Games4You za 169 zł. Nie widzę nic złego w promowaniu sklepów, które nie próbują zedrzeć z graczy ostatnich pieniędzy. Więc link do sklepu czy kontakt do sklepu znajdziecie w opisie. Możecie tam zadać im pytanie czy zadzwonić. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, komentowanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Ivaudio.com.